Siemano widzowie, chciałbym wam opowiedzieć historię związaną z Minecraftem. Jak gram sobie w Minecrafta na MineStarze, to nagle natrafiłem na cheatera, bo widać było, że ma cheaty, bo ruszała mu się głowa. No po prostu robił powalone rzeczy z tą głową, ale po pięciu rundach ze mną przegrał. Cheater ze mną przegrał. Nie wiem jak, ale cheaterzy nie umieją korzystać po prostu z cheatów. To jest bez sensu, żeby oni to pobierali, jak i tak nie umieją wygrać, no. Przecież to jest bez sensu pobieranie cheatów. Jeszcze jak to ludzi tak wkurza, że gościu na przykład, druga historia, że gościu człowieku robił obroty. Obroty tak se, nie? Się obracał i nagle w sekundę zaczął znowu bić. No powiedzcie mi, czy to jest normalne? Już miałem jednego gościa, co używał cheatów na mo moim shorcie i na moim starze. Tyle ludzi używa cheatów, że to jest nie do pojęcia w ogóle. Po co ludzie cheatują? By... Wow, ale przyjemność! Wkurzasz innych ludzi. No, sam siebie możesz powkurzać tym, bo jak jakiś pro player cię rozwali, no to, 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 to sam będziesz się wkurzał, bo przegrasz na cheatach. No to trochę, trochę lamus, nie? Ja tego nie rozumiem. Po co wygracie na cheatach, jak nie umiecie z tych cheatów korzystać? No powiedzcie mi. Dobra, to na tyle. Elo!